Tak, dzień dobry. Tutaj Minecraft Hardcore, przetrwanie, podejście drugie. Tym razem kolegi.
Dobra, zbieramy drewno, nie ma co się opierdalać.
Tak.
A, i zasady są takie, że pierwszy cave, jaki napotkam, muszę wejść, tak?
Tak, tak, zgadza się. Pierwszy cave, który napotkasz, musisz go zeksplorować. I yy, no nie ma wychodzenia na pewno z cave'a. No chyba, że masz jakiś naprawdę dobry pretekst.
No nie ma chyba pretekstów żadnych. Nie ma wychodzenia i chuj. <laughs> Tak mi się wydaje, nie?
No, no tak. No dobra, drewniany kilof. Widzę, że jest stworzony. Miecz drewniany?
Tak, na wszelki.
<laughs>
Nigdy nie wiadomo.
Nie no, miecz drewniany to trochę marnowanie desek.
Nie, no desek jest od chuja, widzisz? O, świnie. To jest marnowanie desek? Dzięki temu szybciej je zajebie.
No jakby mogłeś równie dobrze skopać trzy kratki w dół, zdobyć kobla i sobie zrobić kamienny miecz.
No, ale to by było dla... troszkę gejowe, że tak powiem. Teraz po męsku.
Kurde. No ty tutaj <clears throat> nie popełniasz już mojego błędu.
Czyli, że bez żarcia idziesz.
I no, no z małej ci i tak nic nie wypadnie. <laughs> Człowiek. <laughs> No nie spam tym mieczem tak. W ogóle zostaw tą świnię biedną. Ach.
No. Teraz można grać. Dobra, no to trzeba się przeszalić przez Bałtyk.
No. <laughs>
Może tak, bo więcej widać. Brzozy. Jodłowate.
Jodłowate.
Kanadyjska odmiana.
<laughs>
Lecimy. Kurde, płynie wolno jak chuj. O, tam jest plaża. Chodźmy na plażę. Plaża ma tylko jedną kratkę objętości.
Nie no dobrze, drewno ci się przyda.
Skończyły mi się, skończyły mi się deski. Skończyły mi się deski. Jak ty nagrywasz? Widać cokolwiek?
No widać, widać.
Zrobię jeszcze drewnianą siekierę, bo ile można rąbać. A, ty mówisz o koblu.
No.
Mogę kobla z każdej chwili zdobyć, tak?
No.
Hmm. Dobra, jak będzie potrzebny, to zrobię. <laughs> Ty, ja zrobię... Dobra, to dokopmy się do kobla w takim razie.
Oj, woda. O, cobble. Drewniany kilof. <laughs> I teraz zrobię miecz i kilof. <laughs> Jak to jest po angielsku? Silver.
Nie, iron.
No, no, no.
No. Ale tylko dwa.
No to na miecz starczy. A, diamentowy kilof nie jest potrzebny. Czy tam żelazny. Po prostu będę tutaj siedział.
<laughs>
<laughs> Bo wtedy wygram, nie?
Nie no, musisz szukać cave'a.
No, szukam, nie widzisz? Przecież nie udowodnisz mi, że nie szukam, jak będę stał. Kurde. Siekiera z brązu musi być. Czy z kamienia. Ach, patyki. Deski są cenne. Siekiera to ostatnie, co robię. A w sumie to nie będzie dużego szajsu na cave'a, bo... Bo jesteśmy no, no, w jakiejś brzozowni aktualnie. No i chuj, nie sięgnę. O! Kurwa. Muszę zrobić miecz.
Nie masz... Na, siekierą możesz nadupcać. Siekiera jest mocna.
Ale siekiera jest dla, że tak powiem, taki prymitywizm. Tutaj trzeba mieczem. <laughs> O tak, z klasą, a nie. Kurwa, zostawiłem crafting table. Ale mam żarcie, więc nie zginę. Kurwa. <laughs> Wjebała się w drzewo, widziałeś, sukę? Dobra, to będzie ostatnie drzewo i desek starczy już na długie lata.
No.
O tak. Kurde, no nie wiem, gdzie to może być cave. Gdzie mam iść?
No nie, o, to zbuduj, zbuduj łódkę i płyń morzem, <clears throat> a jak zobaczysz coś pod wodą, to musisz tam spłynąć. Jest taka zasada.
Nie.
<laughs> Jak to nie? No taka zasada nowa.
Ale jak pod wodą? Przybudka pływa na wodzie.
No ale będzie widać pod wodą, co jest.
No przecież umrę, jak będę nurkował.
No, do, no to dobra, no to w takich sytuacjach, gdzie będzie szansa, że wyjdziesz z tego żywy. <laughs>
Nie. Musi być gwarancja. Wtedy mogę zanurkować w pizdu. W sensie chodzi mi, żebym przeżył dotarcie do tego miejsca. A to, co mnie tam czeka, to już chuj.
No, w sensie, że na przykład nie musisz wpływać do tej świątyni podwodnej.
O, dżungla! Dżungla, tu może świątynię znajdziemy.
O, ale taka jakaś ta dżungla.
Spokojnie, zaraz się rozwinie. Jest mały render.
O, cave. Tutaj chyba jest. No.
Nie, chyba nie.
No.
O, no dobra, czyli muszę tu zejść.
No jest.
Ach.
Uuu. Jest.
Dobra, zatrzymamy się na chwilę tutaj.
<laughs>
Nikt nie powiedział, że nie wolno wejść do cave'a. Dobra, drewniany kilof będzie do przypałki.
Nie ma już nic do picia?
No i jest woda z kranu. Ale to zaraz pójdę.
Okej.
Dosłownie tylko to. Co miałem zrobić?
Nie wiem.
Piec. Ugotować żarcie, żeby nie umrzeć. Rozpałka, kilof. Klasycznie. Oj, dwa żelaza zrobię, będzie miecz. Tak jest. Co jest, kilof już poszedł?
No. <laughs>
To jeszcze mam drewniany miecz.
No to kładź go szybko.
Co jest? Tak szybko?
<laughs> No.
Za czym można tu... O, drzewem. Nie, deskami w sumie lepiej. Dobra, kurczaki są i mieczyk. Wiesz, jak to kurwa jest. A jeszcze mięcho tutaj jest do upieczenia. Trzeba też to zrobić.
Tam jest chyba węgiel po prawej. Możesz iść po węgiel. Gdzieś tam był węgiel. No tu gdzieś na pewno jest węgiel.
Tu jest chyba żelazo. To jest miedź. O cholera. <laughs> Dobra, gotujemy żarcie, żeby się robiło, a ja tam pójdę w tym czasie. Przerobimy drewno na deski. Troszkę patyków narobimy, bo to wiesz, jak z nimi jest.
No.
I chyba tyle. No i mieczyk, mieczyk srebrny. Żelazny i będzie git. Teraz można uderzać.
Aha, nie mam światła. Gdzie masz niby tu węgiel?
Co?
Ja tam nie mogę pójść, jak nie mam światła. Nic nie widzę.
Ja też nic nie widzę. To możesz zrobić węgiel drzewny i z niego pochodnie.
A jak się robi drzewny?
Musisz przepalić drewno.
Czyli? Drewno z drewna?
No ale nie masz drewna, widzę, wszystko na deski przerobiłeś.
No będę musiał piece rozpalać po drogę. Po drogach. Nie no, bez światła się nie da. Co jest? Nie no, chujnia. Czemu mi kazałeś schodzić od razu? Jak ja nawet węgla nie miałem. Co ja teraz mam zrobić? A nie mam drewna. A już nie wrócę na górę.
<laughs> Już się robi noc.
Trudno, idziemy na, idziemy na oślep. Chuj z tym żarciem.
O Boże. W ciemność. Na nagraniu nic nie widać. <laughs> Ja też nic prawie nie widzę na tym monitorze.
No i od razu lepiej. Teraz przynajmniej widać, gdzie idę. <laughs> Jest tu węgiel?
O, tam się coś świeci.
O, a no, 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 to jest wyjście. Ale tu jest wyjście. Czyli tam jest coś innego. Gdzie niby? O!
No.
Jest światło jakimś magicznym cudem. Ale od czego?
Uuu.
Głęboko. Dobra, która jest minuta, to postoję tutaj, żebym wygrał, a potem pójdę.
Jeden, dwunasta już jest minuta. Musicie znaleźć węgiel.
No ale nie widzę. A tam jest lawa i będzie jaśniej. Może tam będzie.
No to idź tam.
To jest jedyna nadzieja, ale tu i tak nic nie widać. Stoją. Enderman.
<laughs> O nie.
Pójdziemy inaczej. Ach. Ach.
Nie zrobiłeś sobie tarczy. <laughs>
Ach. Nagrałeś to?
Tak.
Dobrze. Tylko o to chodziło.
No.